Jak wygląda sponsorowanie przez członka rodziny? Opowiem o tym, ponieważ ktoś z moich subskrybentów mnie o to pytał. Opowiem na przykładzie, jak to było w sytuacji mojego męża, ale jest to podobnie, jeśli chodzi o sponsorowanie innych członków rodziny. Braci, sióstr, dzieci, babci, dziadków, rodziców. To oznacza, że małżeństwo czy jakiekolwiek koligacje rodzinne, w tym małżeństwo, nie wystarczy do tego, aby przyjechać do Kanady czy do Stanów i zostać tu na zawsze. Jest to pewien formalny proces, który musi się odbyć i trwa to średnio około pół roku, jeśli wszystko się wypełni prawidłowo. Jeśli nie mają jakichś dodatkowych pytań, to około pół roku. W moim przypadku było to dokładnie pół roku. I tak więc po ślubie osoba, która jest w Kanadzie, a sprowadza osobę z Polski, musi wypełnić odpowiednie dokumenty, w którym jakby dołącza ten dowód tego małżeństwa. To jest taki certyfikat małżeństwa tutaj. Wszystko jedno, czy się bierze w kościele, czy w urzędzie, to jest określony certyfikat małżeństwa, który się dostaje. I z tym razem i dokumenty są, w których się wypełnia wiele danych na podstawie tej osoby. Nawet w moim przypadku, nie wiem, to prawdopodobnie nadal jest prowadzone, wydaje mi się. Były nawet badania lekarskie, w tym, że oczywiście w tych badaniach lekarskich nie chodzi o kwalifikacje, ale chodzi o to, żeby już było wiadomo, czy w tej osobie potrzebna jest jakaś pomoc lekarska w Kanadzie. Jest tak, że małżonek wypełnia to i ważnym elementem tego jest to, że podpisuje również zobowiązanie finansowe. To znaczy, jeśli sprowadza się członka rodziny do Kanady albo do Stanów, to jednocześnie zobowiązuje się, że w momencie, zanim ta osoba znajdzie pracę, że będzie się utrzymywało tą osobę. I też następna rzecz, trzeba pokazać, udowodnić, że ma się wystarczające fundusze na to. Czyli niestety okazuje się, że w przypadku, kiedy nawet byłby ślub, a ta osoba, czy mąż, czy żona, która chciałaby sprowadzić męża lub żonę, to nie jest w stanie, nie ma pracy na przykład, albo zarabia bardzo mało, to mogłoby się okazać, że nie spełnia warunków, aby tą osobę zaprosić. Aby uzyskać zgodę na to, musi postarać się o większą, o lepszą pracę, albo czasami, tak też to ludzie, słyszałam, robią, poproszą innego członka rodziny albo kogoś z przyjaciół, którzy są aktualnie też w tym kraju, aby współsponsorowały, aby pomogły. To też jest możliwe, także nie jest to, to nie chodzi o utrudnianie, chodzi o to, żeby po prostu ta osoba nie była na koszt rządu w tym momencie, żeby to było poważne. I po wypełnieniu dokumentów, to jakie to są sumy? To też zależy, po jakim czasie ktoś będzie słuchał tego filmu. W tej chwili jest rok 2023 i jest to suma około 40 tysięcy dolarów rocznie, co jest sumą dużo niższą niż średni zarobek w Kanadzie. W Stanach jest chyba nawet mniejsza suma, ale liczy się też wartość posiadłości domu, jaką posiadasz, to jakby twoich nieruchomości, to jakby twoje zasoby finansowe, które masz, czy oszczędności, które masz, też się liczą. W Kanadzie liczy się dochód przede wszystkim. Także może być w obydwu krajach jest to samo, ale tak to wygląda. I też to wszystko zależy jeszcze od wielu innych rzeczy, na przykład od tego, jak, bo powiedzmy, jeśli osoba, którą chcemy sprowadzić, ma zawód, który jest w Kanadzie bardzo potrzebny, na przykład zawód pielęgniarki. To jest trudny zawód, dość dobrze płatny w Kanadzie, ale ciągle brakuje pielęgniarek, a w tej chwili, ponieważ społeczeństwo się starzeje, ludzie mają mało dzieci, nie rodzi się dużo dzieci, a baby boomers zaczynają przechodzić na emeryturę, jest dużo starszych ludzi, którym trzeba pomagać, także pielęgniarki są potrzebne. Następny zawód i można się wtedy starać właśnie ze względu na zawód. Następny taki zawód to jest robotnik leśny. Jest w Kanadzie, jest, jak wiadomo, Kanada pachnąca żywicą, jest mnóstwo lasów i potrzeba robotników leśnych, potrzeba ludzi do pracy w lesie leśniczych potrzeba, a też większość ludzi woli mieszkać w miastach.
I nie ma aż wystarczająco ludzi do tej pracy. Następna praca to praca na polach naftowych, też ciągle potrzeba. To jest bardzo ciężka praca. Pracuje się często, jeśli ktoś pracuje bezpośrednio na polu naftowym, to pracuje często w błocie po prostu bezpośrednio. To jest bardzo brudna i ciężka praca. Jest bardzo dobrze płatna. Jest płatna powyżej średnich zarobków w Kanadzie, ale jest to wciąż potrzeba do tego ludzi. Następny sposób, w jaki można się dostać z Polski do Kanady, bo wiadomo, Polska jest dobrym krajem, już zamożnym, zachodnim krajem w tej chwili i już nie ma powodów politycznych w tym momencie formalnie, aby przenieść się do Kanady czy do Stanów. No, wiemy też, że jeśli chodzi o politykę, to mamy mniej więcej tak samo. To jest ten sam problem w tej chwili w Kanadzie, w Stanach, w Polsce. Może nawet w Polsce jest lepiej pod tym względem, ale jeśli ktoś chce się połączyć z rodziną, to już nie patrzy na to. I jaka jest jeszcze możliwość? To jest dla ludzi najzamożniejszych, więc nie ma już powodów, żeby uciekać z powodów politycznych, jak było kiedyś. Natomiast dla ludzi najzamożniejszych jest możliwość przyjęcia takiej opcji jak imigrant inwestor. Jeśli masz w tej chwili, jeśli dobrze to spojrzeć, jest około miliona, prawdopodobnie 1 200 000 dolarów kanadyjskich trzeba przywieźć i wpłacić do banku. Jest to prawdopodobnie trochę mniej w Kolumbii Brytyjskiej, na zachodzie Kanady, było pół miliona tylko, być może jest troszkę więcej, ale zawsze było mniej niż w reszcie Kanady, więc trzeba zainwestować pieniądze i trzymacie w banku kanadyjskim i na tej podstawie, na podstawie wyciągu z banku, można pójść do urzędu i złożyć podanie o obywatelstwo bezpośrednio. I to jest nawet łatwiej, jest to najłatwiejsza metoda. Takich imigrantów wszyscy chcą, wiadomo, więc to jest najłatwiejsza metoda, dość szybko dostaje się zgodę. Tak, chcemy cię, tak trzymaj pieniądze w banku, trzymaj dolary w naszym banku. Takich lubimy. Natomiast jeśli chodzi o sponsorowanie przez małżeństwo, to najpierw uzyskuje się prawo pobytu stałego. I to prawo pobytu stałego, to na podstawie tego można pracować albo studiować też w Kanadzie. Można już, ma się normalnie, nie ma się jeszcze prawa głosowania, ale ma się prawo pracy i normalnego życia w Kanadzie. I po 5 latach, tak samo w Kanadzie jak i w Stanach, to jest 5 lat pobytu stałego, jeśli wszystko jest w porządku, to można starać się o obywatelstwo. Jeśli się nie rozrabiało w tym czasie, to co jest w przypadku większości osób, to można się starać o obywatelstwo i wtedy ma się już wszystkie takie samo dokładnie prawa, formalnie przynajmniej, jak osoba, która jest urodzona w Kanadzie, a jeśli ktoś się stara do Stanów, no to takie same prawa jak ktoś urodzony w Stanach. I to tyle krótko. Także życzę powodzenia, jeśli ktoś ma takie plany. Do usłyszenia. A jeśli ktoś ma jakieś pytania, proszę bardzo, pytajcie, ja chętnie odpowiem. Dzięki, pa.